Cześć, tu Ewelina Wazny. Dziś zapraszam Cię do medytacji, w której posłuchasz pewnej historii. Historii o kobiecie, która odkrywa swoją odwagę i wewnętrzną siłę. Ta medytacja poprowadzi Cię przez przestrzeń, w której możesz poczuć swoje ograniczenia i powoli zamienić je w schody ku wolności i światłu. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Pozwól sobie wejść w tę opowieść i poczuć każdą emocję. Teraz posłuchaj historii kobiety w cieniach doliny i jej drogi ku światłu. Historia kobiety w cieniach doliny. Wyobraź sobie kobietę. Mieszka w cieniach doliny. Nie takim zwykłym miejscu. To nie tylko przestrzeń fizyczna, ale stan jej wnętrza. Cienie doliny zbudowane są z jej własnych wspomnień, zranień i lęków. Ściany tworzą myśli: nie dam rady, nie zasługuję, już za późno. W dolinie jest chłodno, cicho i ciemno. Czasem słychać echo dawnych głosów, tych, które kiedyś ją zraniły. Czasem słychać jej własne serce, bijące powoli, jakby pytało, czy jeszcze wierzysz? Kobieta wiele razy próbowała zapomnieć o świetle. Powtarzała sobie, że tak musi być, że takie jest życie. Ale pewnego dnia, gdy zamilkły nawet wspomnienia, spojrzała w górę. Tam wysoko zobaczyła drzwi. Małe, ale jasne. Drzwi, które wyglądały jak obietnica. Najpierw tylko patrzyła. Potem wzięła głęboki oddech i rozejrzała się wokół. Wszędzie kamienie. Ciężkie, zimne, jak te słowa, które ją kiedyś zraniły. Ale tym razem poczuła coś innego, że może je dotknąć, przesunąć, ułożyć. Podniosła pierwszy kamień, potem drugi. Nie miała siły, ale miała intencję. Zaczęła budować schody. Każdy kamień stawał się lekcją. Z bólu siła, z samotności mądrość, z milczenia spokój.
Dni zamieniały się w tygodnie. Ciało bolało, czasem chciało się poddać. Ale za każdym razem powtarzała sobie: nie muszę już mieszkać w cieniu doliny. Aż pewnego poranka, gdy dotknęła dłonią ostatniego kamienia, światło spłynęło po jej ramionach jak ciepły deszcz. Drzwi były tuż przed nią. Otworzyła je nie siłą, lecz świadomością. Za nimi nie było cudów. Była przestrzeń, był oddech, była wolność. I wtedy zrozumiała, że cienie doliny nie były jej więzieniem. Były ziemią, w której dojrzewała, bo bez ciemności nigdy nie nauczyłaby się widzieć światła. Zakończenie medytacyjne. Refleksja i oddech. Weź głęboki wdech i poczuj, że wszystko, co cię kiedyś przygniatało, może stać się twoim gruntem pod wzrost. Nie bój się cieni doliny. One są tylko początkiem przemiany. Każdy twój kamień, każde doświadczenie, ból, rozczarowanie może być częścią twoich własnych schodów ku wolności. Nie czekaj, aż ktoś otworzy drzwi za ciebie. Zbuduj do nich swoje schody. Z miłością, z cierpliwością, z wiarą. Weź teraz jeszcze jeden głęboki wdech i powoli, z wdzięcznością wróć do siebie. Poczuj swoje ciało. Poczuj przestrzeń wokół siebie, bo właśnie zaczęłaś się wspinać. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i poczuj całe swoje ciało, od stóp po czubek głowy. Poczuj przestrzeń wokół siebie. Poczuj swoje serce i w spokoju, powoli otwórz oczy, kiedy będziesz gotowa. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną w tej medytacji.